Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy studium Księgi Nehemiasza. Obecnie analizujemy treść dziewiątego rozdziału tej księgi. Znajdujemy tu modlitwę ludu izraelskiego zebranego w Jerozolimie po powrocie z niewoli babilońskiej. Dzisiaj skupimy się na omówieniu treści tej modlitwy.
Pod wpływem studium biblijnego prowadzonego przez Ezdrasza lud izraelski odbudowujący Jerozolimę przeżywał duchowe przebudzenie. Ludzie poruszeni do głębi odkrytą na nowo prawdą Bożego Słowa wyznawali Bogu swoje grzechy, pokutowali, prosili Boga o przebaczenie i o oczyszczenie. Dziewiąty rozdział Księgi Nehemiasza zamieszcza modlitwę ludu izraelskiego. Jest to modlitwa płynąca ze szczerych serc, prawdziwie pokutujących ludzi. Przeczytajmy czwarty i piąty wiersz dziewiątego rozdziału Księgi Nehemiasza. I na podwyższeniu Lewitów stanęli Jozue, Binuj, Kadmiel, Szebaniasz, Buni, Szerebiasz, Bani, Kenani i głośno wołali do Pana, Boga swego. I Lewici Jozue, Kadmiel, Bani, Haszabnejasz, Szerebiasz, Chodiasz, Szebaniasz, Petachiasz rzekli: wstańcie, błogosławcie Pana, Boga naszego. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże nasz, od wieku do wieku. Niech ludzie błogosławią wspaniałe imię Twoje, wyższe ponad wszelkie błogosławieństwo i chwałę. Początek zbiorowej modlitwy to wywyższenie Pana, oddanie chwały żywemu, wiecznemu Bogu, uwielbianie Jego imienia. Wstańcie, błogosławcie Pana, Boga naszego. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże nasz, od wieku do wieku. Niech ludzie błogosławią wspaniałe imię Twoje, wyższe ponad wszelkie błogosławieństwo i chwałę. Takie wyznanie kieruje nasz duchowy wzrok ku żywemu Bogu. Uświadamia nam Jego wielkość, Jego chwałę. Modlitwa wielbiąca Boga budzi nasze serca, odnawia je i odradza. Oddawanie Bogu należnej Mu chwały powinno rozpoczynać każdą naszą modlitwę. Tak właśnie modlili się ludzie za dni Ezdrasza, gdy przeżywali duchowe przebudzenie. Ty, Panie, jesteś jedyny. Ty uczyniłeś niebiosa, niebiosa niebios i całe ich wojsko, ziemię i wszystko, co na niej, morza i wszystko, co w nich. Ty ożywiasz to wszystko, a wojsko niebios oddaje Ci pokłon.
Do takiego Boga wołajmy, błogosławmy Go, uwielbiajmy i czcijmy, a wtedy nasze modlitwy będą przybierały właściwy wymiar. Izraelici zgromadzeni w Jerozolimie za dni Ezdrasza wielbili Boga jako Pana stworzenia, sławili Jego imię jako wodza narodu wybranego. Czytamy dalej. Ty, Panie, jesteś tym Bogiem, który wybrał Abrama, wyprowadziłeś go z Ur Chaldejczyków i nadałeś mu imię Abraham. A gdyś uznał, że serce jego jest Tobie wierne, zawarłeś z nim przymierze, że ziemię Kananejczyka, Chetyty, Amoryty, Peryzyty, Jebusyty i Girgaszyty dasz jego potomstwu. A słowa Twego dotrzymałeś, bowiem jesteś wierny. Widziałeś nędzę ojców naszych w Egipcie, a wołanie ich słyszałeś nad Morzem Czerwonym i dokonałeś cudów i znaków na Faraonie, na wszystkich sługach jego i na całym ludzie jego kraju, bo spostrzegłeś, że do nich zuchwale się odnosili. Tak zgotowałeś sobie imię sławne do dziś. I morze rozdzieliłeś przed nimi, a oni przeszli przez środek morza suchą nogą. Prześladowców ich wrzuciłeś do głębin, jak kamień do wód wzburzonych. Słupem obłoku prowadziłeś ich we dnie, a słupem ognia w nocy, aby oświetlić im drogę, którą iść mieli. Potem na górę Synaj stąpiłeś i rozmawiałeś z nimi z nieba i dałeś im przepisy słuszne, wskazówki niezawodne, prawa dobre i przykazania. Izraelici wielbią Boga za to, w jaki sposób błogosławi ich ojcom i praojcom i wszystkim poprzednim pokoleniom. Dziękowali Bogu za przykład ojca wiary Abrahama. Dziękowali za wierność, z jaką prowadził Mojżesza i cały lud w drodze do ziemi obiecanej. I chleb z nieba im dałeś, gdy byli głodni, a wodę ze skały im wyprowadziłeś, gdy odczuwali pragnienie. I rozkazałeś im, by poszli posiąść ziemię, którą im dać obiecałeś pod przysięgą. Lecz oni, ojcowie nasi, postępowali zuchwale, byli krnąbrni i nie słuchali Twoich przykazań. I uchylali się od posłuszeństwa i nie pamiętali o cudach, któreś dla nich uczynił. Byli twardego karku i uwzięli się, by wrócić do niewoli swej w Egipcie. Lecz Ty jesteś Bogiem przebaczenia, jesteś łaskawy i miłosierny, cierpliwy i wielkiej dobroci, i nie opuściłeś ich. Bóg jest Bogiem miłosierdzia, Bogiem przebaczenia i łaski. Gdy tylko Jego lud ukorzył się przed Nim i wyznał swój grzech, Bóg im przebaczył, oczyścił ich i na nowo im błogosławił. Ludzie ci byli świadomi tego, że Bóg jest ich odkupicielem, zbawicielem. Wielbią więc Boga jako Stwórcę i jako Zbawcę.
Są to dwa główne powody, dla których i my winniśmy Boga wielbić i chwalić. Bóg jest Stwórcą wszechświata. Świat, w którym żyjemy, jest Jego dziełem, Jego własnością. W naszych sercach powinna stale gościć wdzięczność dla Boga jako Stwórcy, wspaniałego Pana stworzenia. Nasza wdzięczność powinna być podwójna, gdy uświadomimy sobie, jak cudownym Zbawicielem, jak pełnym miłosierdzia Odkupicielem jest nasz Pan. On nas odkupił, On nas zbawił. Czy dziękujemy Mu za to w modlitwie? Czy wyznajemy Mu swoją wdzięczność? Czy mówimy Mu, że Go kochamy? Bóg tyle razy zapewnił i zapewnia nas o swojej miłości. Jaka jest nasza odpowiedź? Bóg jest Stwórcą wszechświata. Jest moim Stwórcą. Od Niego pochodzi wszystko, co posiadam i kim jestem. On też mnie odkupił jako zgubionego grzesznika. Dał mi wspaniały dar, zbawienie, życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Jak wiele mam powodów do okazywania wdzięczności mojemu Stwórcy i Zbawicielowi. Jak cudownym, godnym czci i chwały jest On Bogiem. Pan w niezwykły, cudowny sposób błogosławił narodowi wybranemu. Jednak lud Boży był nieposłuszny. W modlitwie Izraelitów zgromadzonych w Jerozolimie za dni Nehemiasza i Ezdrasza znajdujemy takie wyznanie zapisane w końcowej części dziewiątego rozdziału Księgi Nehemiasza. Lecz Ty jesteś sprawiedliwy we wszystkim, co na nas przyszło. Tyś bowiem postąpił słusznie, myśmy natomiast zawinili, bo królowie nasi i książęta, kapłani nasi i przodkowie, oni nie zachowali Twojego prawa i nie zważali na przykazania i napomnienia, których im udzieliłeś. Oni bowiem, dopóki żyli w królestwie swoim, z Twej dobroci wielkiej, którą im okazałeś, na ziemi tej przestronnej i urodzajnej, którą im pozostawiłeś, nie służyli Tobie i nie odwrócili się od swoich złych uczynków. Ojcowie narodu wybranego, królowie, książęta, kapłani nie okazali Bogu posłuszeństwa, nie przestrzegali Bożych przykazań. Postępowali źle i w ślad za nimi cały lud zbłądził. Nie służyli Bogu i nie odwrócili się od swoich złych uczynków. Sprawiedliwy Bóg musiał ich ukarać. Lud izraelski był świadomy swojego nieposłuszeństwa, swojego grzechu. I teraz wszyscy wyznają Bogu całą winę, przyznając, że zasłużenie i sprawiedliwie znaleźli się w niewoli. W końcowych słowach modlitwy ludzie ci wyznają: oto myśmy dziś niewolnikami na ziemi, którą dałeś przodkom naszym, aby mieli pożytek z owocu jej i bogactwa. Oto myśmy niewolnikami na niej. Plon swój obficie wydaje ona dla królów, których postawiłeś nad nami za grzechy nasze.
Oni władają naszymi ciałami i bydłem naszym według swego upodobania. W wielkim ucisku jesteśmy. Ludzie ci uświadamiali sobie całą swoją nędzę, całą swoją grzeszność, która wpędziła ich w niewolę. Wyznali to Bogu. Ukorzyli się. I to jest następny niezbędny element modlitwy, która owocuje Bożym przebaczeniem i Bożym błogosławieństwem. Wyznanie grzechów powinno być obecne także w naszej modlitwie. Mamy grzeszną naturę. Grzeszymy czynami, słowami, myślami i musimy to Bogu wyznawać, jeśli pragniemy iść z Nim przez życie. Drogi przyjacielu, kiedy wyznajemy Bogu swoją grzeszność, kiedy przepraszamy Go za swoje wykroczenia, za występki, za niepotrzebne słowa, złe myśli, Bóg nas oczyszcza i na nowo nam błogosławi. Modlitwa ludu izraelskiego wołającego do Boga za dni Ezdrasza może być dla nas przykładem właściwej modlitwy. Ludzie ci oddawali cześć Bogu jako wszechmocnemu Stwórcy, wielbili Go jako swego Zbawiciela i wyznawali Mu szczerze swoją grzeszność, wszystkie winy swoje i swoich ojców. W wyniku tej modlitwy nastąpiło odnowienie przymierza pomiędzy Panem a Jego ludem. Relację o odnowieniu przymierza znajdujemy w dziesiątym rozdziale Księgi Nehemiasza. Po zakończeniu modlitwy spisano w obecności całego ludu uroczystą umowę jako potwierdzenie odnowienia przymierza narodu wybranego z Bogiem, Panem Izraela. Przeczytajmy początkowe słowa dziesiątego rozdziału Księgi Nehemiasza. Wobec tego wszystkiego my zawieramy i spisujemy umowę, a na tym pieczętowanym dokumencie są podpisani nasi książęta, lewici i kapłani. Mianowicie na kartach tego dokumentu umieścili swe imię namiestnik Nehemiasz, syn Hakaliasza, oraz Sedecjasz, Serajasz, Azariasz, Jeremiasz i dalej ciągnie się lista imion tych, którzy na umowie odnowionego przymierza złożyli swoje podpisy. Jako pierwszy uczynił to, jak czytaliśmy, Nehemiasz, jako naczelnik. Potem dwudziestu dwóch kapłanów. Potem lewici, przedstawiciele rodów lewickich, a potem wodzowie ludu, czterdziestu czterech książąt Izraela. I reszta ludu, czytamy dalej, kapłanów, lewitów, odźwierni, śpiewacy, niewolnicy świątyni oraz wszyscy, którzy przeszli od narodów obczyzny do prawa Bożego, ich żony, synowie i córki, każdy, kto był zdolny zrozumieć, całkowicie przyłączają się do swych braci, swych dostojników, oświadczając pod przysięgą i zaklęciem, że postępować będą według prawa Bożego, danego przez Mojżesza, sługę Bożego, To jest, że zachowywać będą i wypełniać wszystkie przykazania Pana, Boga naszego, przepisy Jego i prawa. Cały lud, wszyscy świadomi swojej wiary i odpowiedzialności przed Bogiem, złożyli przyrzeczenie, że będą postępować zgodnie z Bożym prawem, zgodnie z Bożymi przykazaniami i poleceniami. Wyszczególniono na piśmie trzy Boże nakazy, których nie przestrzegano powszechnie, co spowodowało wiele szkód pośród społeczności izraelskiej w odradzającym się mieście w Jerozolimie. Pierwsze przyrzeczenie dotyczyło przestrzegania czystości, oddzielenia narodu wybranego jako własności Pana. Izraelici zobowiązali się: córek naszych nie damy narodom tej ziemi, ani córek ich nie weźmiemy za żony dla synów naszych. To zobowiązanie zapisane jest w trzydziestym pierwszym wierszu dziesiątego rozdziału Księgi Nehemiasza, a w następnym, trzydziestym drugim wierszu czytamy: a co do narodów tej ziemi, przynoszących towary i wszelkiego rodzaju zboże do sprzedania w dzień sobotni, to nie przyjmiemy tego od nich w szabat, ani w dzień święty. Również w roku szabatowym zrzekniemy się korzyści i żądania zwrotu od wszelkiego dłużnika. Drugie przyrzeczenie, jak widzimy, dotyczyło przeznaczenia szabatów i wszystkich dni świątecznych na odpoczynek i na oddanie się sprawom Bożym. Izraelici zobowiązali się, że nie będą wtedy handlowali ani w ogóle pracowali w cotygodniowe szabaty, a także, że będą przestrzegali przepisów roku szabatowego. Trzecie, spisane uroczyście przyrzeczenie, znajdujemy w końcowym urywku dziesiątego rozdziału Księgi Nehemiasza. Czytamy tu: niniejszym podejmujemy też zobowiązania, że rocznie dawać będziemy jedną trzecią sykla na potrzeby kultu w domu Boga naszego, na chleb pokładny, na ustawiczną ofiarę pokarmową, na ustawiczne całopalenie, na szabaty, na dni nowiu, święta, na uczty święte i na ofiary przebłagalne, aby uzyskać pojednanie dla Izraela. Słowem, na wszelką posługę w domu Boga naszego. Losowaniem rozstrzygnęliśmy kapłani, lewici i lud sprawę dostarczenia opału. Należy go rokrocznie w określonych terminach odstawiać do domu Boga naszego według kolejności rodzin, aby zgodnie z przepisem prawa utrzymywać ogień na ołtarzu Pana. Chcemy też rokrocznie przynosić do domu Pańskiego pierwociny ziemi naszej i pierwociny każdego owocu drzew wszelkiego rodzaju oraz zgodnie z przepisem prawa to, co pierworodne z synów naszych i z bydła naszego, pierworodne wołów naszych i owiec, obiecujemy odstawić do domu Boga naszego i dla kapłanów urzędujących w domu Boga naszego.
I kapłan, potomek Aarona, będzie z Lewitami, gdy oni będą pobierać dziesięcinę, a Lewici odniosą dziesięcinę dziesięciny do składnic skarbca domu Boga naszego. Bowiem do tych składnic przyniosą Izraelici i Lewici świadczenia zboża, moszczu i oliwy. Tam są też sprzęty świątyni oraz pełniący służbę kapłani, jak też odźwierni i śpiewacy. Tak więc nie zaniedbamy domu Boga naszego. Jak widzimy, trzecie zobowiązanie dotyczyło przestrzegania wszystkich najważniejszych przepisów obrządku mojżeszowego. W świątyni jerozolimskiej wszystko miało odbywać się odtąd tak, jak Bóg polecił to wykonywać Aaronowi, bratu Mojżesza, pierwszemu kapłanowi. Wiemy, że we wszystkich ofiarach składanych w świątyni, we wszystkich znajdujących się tam przedmiotach, a także w czynnościach kapłanów, a nawet w ich strojach i w wystroju świątyni, zawarta była symbolicznie zapowiedź przyjścia Mesjasza, Chrystusa. Postępując zgodnie z prawem mojżeszowym, Izraelici zapowiadali nadejście Mesjasza. Czy my, żyjąc według prawd Ewangelii, zapowiadamy swoim życiem, swoimi czynami i słowami to, że nadchodzi po raz drugi Pan i Zbawiciel, Mesjasz, Jezus Chrystus? Następny, jedenasty rozdział Księgi Nehemiasza opowiada o dalszej działalności Nehemiasza jako naczelnika ludu izraelskiego. Gdy odbudowano mury obronne Jerozolimy, a potem zaczęto podnosić z gruzów budynki wewnątrz miasta, jedną z najważniejszych spraw stało się zaludnienie Jerozolimy. I właśnie o tym opowiada jedenasty rozdział Księgi Nehemiasza. Czytamy w pierwszym wierszu tego rozdziału: Przywódcy ludu zamieszkali w Jerozolimie, a reszta ludu rzucała losy celem wyznaczenia jednego z dziesięciu, żeby on osiedlił się w świętym mieście w Jerozolimie, a owych dziewięciu w innych miastach. W Jerozolimie, dowiadujemy się, zamieszkali przywódcy, a reszta ludu rzucała losy. Co dziesiąty Izraelita zostawał w Jerozolimie, a dziewięciu innych wędrowało do pozostałych miejscowości. Ci, którym przypadło pozostać w Jerozolimie, mieli przed sobą bardzo trudne zadanie. Jerozolima leżała w gruzach. Trzeba było wszystko zaczynać od początku. Łatwiej było wywędrować do jakiegoś małego, spokojnego miasteczka i osiąść w domu nie tak zniszczonym jak te w Jerozolimie. W drugim wierszu czytamy: A lud błogosławił wszystkich mężów, którzy dobrowolnie postanowili zamieszkać w Jerozolimie. Było wielu ludzi, którzy woleli powędrować w głąb kraju, w poszukiwaniu lepszych warunków do życia, niż w mozole i niebezpieczeństwie trudzić się w Jerozolimie. Ale byli też ludzie, którzy dobrowolnie, z własnego wyboru, Pozostali w Jerozolimie, żeby ją odbudowywać, żeby ją ożywić. Tych ludzi błogosławiono, jak czytaliśmy. Błogosławili ich nie tylko odchodzący bracia Izraelici, ale także sam Bóg. Dlatego w jego księdze zapisane są ich imiona. Czytamy od trzeciego wiersza. Oto naczelnicy tego okręgu judzkiego, którzy zamieszkali w Jerozolimie i w miastach judzkich. Izrael, kapłani, lewici, niewolnicy świątyni i synowie niewolników Salomona osiedlili się w miastach swoich, każdy w swojej posiadłości. W Jerozolimie zaś zamieszkali synowie Judy i synowie Beniamina. Spośród synów Judy Atajasz, syn Ozjasza, syna Zachariasza, syna Amariasza oraz Maasejasz, syn Barucha, syna Hazajasza, syna Adajasza, syna Joariba, syna Zachariasza, Szelanity. Wszystkich synów Peresa osiadłych w Jerozolimie było czterystu sześćdziesięciu ośmiu mężów zdolnych do boju. A oto synowie Beniamina: Salu, syn Maszulama, syna Joeda, syna Pedajasza, syna Kolajasza i bracia jego, dzielni wojownicy, dziewięćset dwudziestu ośmiu. I dalej rodami wymienione są imiona tych, którzy zaludnili Jerozolimę. Drogi słuchaczu, czy my będziemy należeli do tych, którzy zaludnią Jerozolimę nową, Jerozolimę niebiańską? Czy nasze imiona są zapisane w Bożej Księdze Wiecznego Życia?
Dzisiejsza lekcja biblijna pobudziła nas do głębokich refleksji. Wrócimy do nich, tak jak do historii Nehemiasza, w czasie naszej następnej audycji.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.